Tysiące drzewek owocowych, ozdobnych krzewów i kwiatów zabrali do domu mieszkańcy Sieradza. Po raz dziewiąty mieli możliwość zamiany kłopotliwych śmieci na rośliny. Nie przeszkodził w tym deszcz i porywisty wiatr.
No bardzo dobry pomysł jest. Mi się wydaje, tak mi się wydaje, no. Bo to z, za jakiś tam złom można coś wsadzić i, i po prostu coś urośnie.
Przedszkola dla nas, żebyśmy mieli ładnie.
Czyli kto zbierał właściwie te odpady?
Yy, przynosiły dzieci, tak? Rodzice zbierali, żebyśmy mogli sobie nasz ogródek udekorować nowymi krzewami.
Rośliny się przydadzą, będzie ładnie, a, a zużyte baterie wszystko są oddane. Także <laughs> bardzo dobry pomysł.
Festiwal recyklingu tak naprawdę rozpoczął się już w środę. Na stacji przeładunkowej trzeba było poczekać w kolejce, żeby oddać śmieci. Coraz więcej osób przekonuje się, że warto je segregować.
Przede wszystkim na środowisko, no żeby też jakieś drzewko zdobyć, nie?
I na dzień dzisiejszy jest to bardzo fajna okazja do mm, zrobienia porządku w swoich domach, piwnicach, garażach i pozbycia się odpadów, które są niejednokrotnie pro, odpadami problemowymi.
Oddawać można było szkło, opony, stare farby, niesprawne telewizory i komputery. Bardzo dużo było zużytych baterii, choć można się ich pozbyć w inny sposób.
Są takie punkty w sklepach oczywiście, tak, ale nie zawsze człowiek pamięta, żeby je wziąć ze sobą.
Najwięcej na temat ekologii i tego, co powinno się robić ze śmieciami, wiedzą oczywiście dzieci. Adam i Piotr przyjechali z mamą, by oddać szklane odpady i baterie.
Żeby oddać śmieci, które da się zrecyklingować.
A co to jest recykling?
Zapomniałem.
Recykling to, <clears throat> to, to przerabianie nie różnych rzeczy, które się da przerobić. Na, na przykład plastik, metal, baterie.
A po co się to robi?
<clears throat>
Żeby nie rosła góra śmieci.
Można te śmieci przerabiać na różne sposoby, dlatego podczas sieradzkiego festiwalu zawsze jest pokaz mody ekologicznej. W tym roku przełożono go ze względu na pogodę, ale dzieci były przygotowane. Udowodniły, że ze śmieci można zrobić dosłownie wszystko.
Kolczyki z papierków od cukierków.
A dlaczego?
No bo y, y, raz zjadłam cukierka i pomyślałam, że da się z nich zrobić kolczyki.
Jest to y, strój ekologiczny.
A po co?
Żeby oszczędzić środowisko i nie kupować zbyt drogich ubrań.
Strój Patrycji doskonale nadawał się na deszczową pogodę. Woda spływała po foliowej sukience, a i gustowny parasol bardzo się przydał. Deszcz nie przeszkadzał chyba nikomu. Sieradzanie odebrali prawie cztery tysiące drzewek w zaledwie trzy godziny. Festiwal recyklingu już od dziewięciu lat promuje segregowanie śmieci.
My przeżywamy rewolucję teraz odpadową. Naprawdę to jest rewolucja, to nie ma nic wspólnego z ewolucją. To się bardzo szybko musi zmienić i trochę to dla nas będzie szokujące, ale myślę, że, że to będzie na pewno, myślę, jestem przekonany, że będzie z korzyścią dla nas wszystkich.
Zmiana przepisów związanych z odbiorem śmieci wzbudza spore emocje. Wiele osób nie jest do końca pewnych, jak to się będzie odbywało.
Świadomość tak wśród mieszkańców jest naprawdę różna i, i widać to po śmietnikach nawet wokół bloku.
No, generalnie wiadomo, że ceny wzrosną. I, i, i to, to nie ulega wątpliwości za odbiór śmieci. No. A y, segregować musimy. Co, y, ja wiem tylko jedno, zostały piękne kultury, czy heleńska, czy, czy Majów, czy Inków, a my zostawimy kulturę śmieciową? Takie mam pytanie. Co będą o, o nas pisać za pięćset lat?